Czy przekonania i myśli mogą kształtować naszą rzeczywistość? Według mnie tak. Nasza rzeczywistość jest odbiciem tego, w co wierzymy. I w tego, co uwierzyliśmy na temat siebie i świata. Bo gdybyśmy od dziecka wierzyli, że życie jest piękne, że my jesteśmy piękni tacy, jak jesteśmy, to też taka nasza rzeczywistość by była. A jeżeli uwierzyliśmy na swój temat w dzieciństwie w jakieś przekonanie ograniczające, to ciągnie się to za nami w naszą dorosłość i wtedy sytuacje życiowe, ludzie pokazują nam, że w to, co wierzymy, to prawda. Jeżeli uwierzyliśmy na swój temat, na przykład w dzieciństwie ktoś nam mówił, że jesteśmy głupi, to będziemy przyciągać sytuacje, które nam będą odzwierciedlać to, że jesteśmy głupi. A to jest tylko historia, w którą wierzymy. I możemy to zmienić. Nie odrzucając, ale przyjmując i uzdrawiając historię i emocje, które stoją za tym przekonaniem. Daj znać w komentarzu, jakie ograniczające przekonanie na swój temat uwierzyłeś, uwierzyłaś. I to się za tobą ciągnie. Mamy moc zmiany swoich przekonań na swój temat. Dziękuję.